Paweł Niedźwiedzki e, dla telewizji Panzer T V. Powiedz w takim razie, bo miałem okazję przed chwilą rozmawiać z twoim kolegą, podoba ci się w Suwałkach? Zaskoczony tym wszystkim, co się dzieje tutaj?
Yy, Jestem tak, zaskoczony, bardzo jest fajnie, bardzo profesjonalnie moim zdaniem. Pierwszy raz jestem na takim czymś i ba, no, chciałbym jeszcze to kontynuować i żeby było więcej takich gali i propozycji.
Powiedz w takim razie, JINCHUURIKI Gym e, Olsztyn, czym się specjalizuje? Wiadomo, kickboxing, ale konkretnie, czy u was jest nastawienie na trwałą bitkę, czy macie powiedzmy coś takiego, że jednak wasz trener jest takim człowiekiem, który bada, sprawdza przeciwnika, przygotowuje pod niego jakiś tam game plan. E, Jak to wygląda? No bo taki pojedynek pierwszy raz, już zawodowstwo, szczerze, naprawdę chylę czoła i chciałbym powiedzieć, że zapowiada się no, mo- mocny pojedynek.
No tak, yy, jeśli chodzi o taktyki, to jest bardzo różnie. Raz jest tak, że trzeba wjechać od razu, a raz jest, że bardziej pod taktykę i no nie mogę powiedzieć, czy jest tak, czy tak, bo jest różnie bardzo.
Okej. A czy ty jesteś gotowy na, na to, że będziesz e, w tak zwanej paszczy lwa? E, Wiesz, przyjeżdżasz do, do Suwałk, na pewno większa część kibiców, znaczna większa część kibiców będzie za twoim przeciwnikiem. Klapki na uszach, nie wiem, waciki do uszu, o ile sędzia pozwoli wejść z nimi do ringu, czy, czy jak to będzie?
No na pewno jakiś lekki stresik będzie, ale no nie będę, będę próbował nie zwracać uwagi na, na widownię, co tam mówią, co, co tam się dzieje, tylko po prostu wejść po to, żeby się bić.
No i ja ci życzę, żebyś wchodził, się bił i wyszedł z tego cały i zdrowy oczywiście. Do zobaczenia w piątkowy wieczór. Dziękujemy.
Dziękujemy.